Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z racji żywnościowych. W dzisiejszym odcinku Arktyczna Racja Żywnościowa i niektórzy pewnie starzy widzowie wiedzą, że coś takiego już nagrywałem, było to prawie że trzy lata temu, tylko że było inne menu. Nagrywałem wtedy dosyć specyficznie i obstawiam, że odcinek był dosyć słaby, więc postanowiłem, że nagram to jeszcze raz. Tym bardziej, że tą rację dostałem również od widza, od tego samego, który dał mi również, moi drodzy, rację hiszpańską. Więc jeśli mi dał i chciał, żeby to było na odcinku, proszę bardzo, i ja Was zapraszam do oglądania. Nie przeciągam. Mamy tutaj menu numer osiem, czyli spaghetti z mięsnym sosem, czyli po prostu spaghetti bolognese. E, otworzymy sobie to od góry i zobaczymy, co się w środku znajduje. Pewnie też zapytacie, dlaczego jest to racja przeznaczona na zimną pogodę. E, jest to racja do zastosowań arktycznych, zimowych i tak dalej, ponieważ ma małą ilość sodu i przede wszystkim chodzi w tej racji o to, aby człowiek się nie odwodnił. Mała ilość sodu, dużo picia i tak dalej, i tak dalej, więc są to rzeczy według właśnie wojsk bardzo ważne w warunkach zimowych. Ta paczka waży ledwo czterysta pięćdziesiąt gramów i ma ponad tysiąc pięćset kalorii, więc stosunek, e, kalorie do, e, wagi jest tutaj naprawdę wysoki, bardzo fajna rzecz. Więc zobaczmy, co znajduje się w środku. E, saszetka z chusteczkami, zapałkami, gumami, jakąś herbatką albo cukrem. Taka typowa paczka ze wszystkim i z niczym. Jedna łyżka. Do tego mamy tutaj również Beverage Base Lemoniada, czyli po prostu lemoniada, napój, czy też bardziej napój tak naprawdę o smaku lemoniady. E, mamy tutaj następnie M M S-y, <laughs> haha, moi drodzy. Mamy M M S-y prawdziwe, oryginalne, nie jakieś podróby. Mamy M M S-y. I następnie mamy nasze danie główne, czyli spaghetti bolognese, e, liofilizowane. Liofilizowane, czyli suche, wysuszone. Dodajemy do tego wody, zalewamy i mamy gotowe danie. Rzecz naprawdę genialna, bardzo leciutkie, a ile ma kalorii i pewnie będzie dobre. Następna rzecz, czyli Chocolate Peanut Spread, czyli najzwyczajniej w świecie masło orzechowe z dodatkiem czekolady albo coś ten teges. Następna rzecz, to jest dosyć większa, czyli crackers warzywny. No, ciekawe, ciekawe, brzmi ciekawie. I ostatnia rzecz tak naprawdę już, Nut Raisin Mix, czyli miks orzechów oraz rodzynek. I to jest wszystko, nic więcej tutaj nie ma. Jeszcze zobaczymy, co dokładnie znajduje się w tej małej saszetce, żebyście wszystko dokładnie widzieli, więc sobie ją otworzymy i zobaczymy, co jest w środku. Dobra. Więc zaczynamy. E, kawa instant, ok. Sos tabasco. Mm, e, zapałki wyłamywane, takie pewnie sztuk dwadzieścia, jak to tradycyjnie w większości racji. Zawsze się gdzieś przyda. Dwie gumy prawdopodobnie miętowe albo cynamonowe, któryś z tych. E, śmietanka, chusteczki nawilżane, cukier oraz papier toaletowy. No a jak żeby inaczej.
Dobra, tak jak mówiłem, nowa forma, czyli na samym początku pokazujemy Wam z bliska, co się tutaj znajduje, a dopiero potem próbujemy. Więc to, co tutaj widzicie, to jest cała racja i oczywiście moje danie główne, które za chwilę sobie przelejemy do talerza, ale to za chwileczkę. Na samym początku napoje. Kawa ze śmietanką, lemoniada, bardzo fajnie pachnie, M M S-y, miks orzechów oraz rodzynek, dwa krakersy, no i dosyć sporo masła czekoladowego, znaczy, przepraszam, e, tego, no, masła orzechowego. Jak sami widzicie, nie wydaje się tego aż tak dużo, jednak kalorii jest tutaj naprawdę sporo. Za chwilę to sobie oczywiście sprawdzimy, za chwilę to sobie oczywiście spróbujemy, ale myślę, że czas teraz główne danie wylać i zobaczyć, jak to wygląda. Miało być one zalane szesnastoma uncjami wody, czyli to jest czterysta siedemdziesiąt trzy mililitry, czyli prawie że pół litra. Już tutaj ponad dziesięć minut czekało i wygląda to tak. Jest to spaghetti bolognese z naprawdę dużą ilością mięsa. Nie spodziewałem się tego. Hmm, pachnie bardzo fajnie, a jak smakuje, to oczywiście już za chwilkę zobaczymy. Czas na test. Zaczniemy sobie od dania głównego, a na deser zostawimy nasze słodkości. Tak więc spaghetti bolognese, czy też spaghetti with meat sauce, tak jak dobrze pamiętam. E, czyli kawałkiem pokrojonego strasznie makaronu z jakimś sosem i naprawdę ogromną ilością mięsa. Mm, więc trzeba spróbować. Smacznego. No, jestem pozytywnie zaskoczony. Smakuje naprawdę dobrze, a jest w takiej konsystencji, że nawet nie trzeba tego gryźć. Po prostu możecie to przełykać. Mhm. Niam. Naprawdę dobra rzecz. Jest tego naprawdę dużo. Nawet mięso, które jest owszem trochę suche, ale co się dziwić tak naprawdę. Dopiero od jakichś piętnastu minut sobie siedziało w tym własnym sosie. Ma swój smak, jest naprawdę dobre danie. Makaron oczywiście jest całkowicie przegotowany, jakkolwiek to brzmi, ale jest taki mięciutki, taka papka się robi. Ogólnie to wszystkie, większość tak naprawdę dań w racjach żywnościowych, powiedzmy sobie szczerze, to są zwykłe takie papki. No ale jestem pozytywnie zaskoczony, smakuje to naprawdę nieźle. Hmm, mhm. Ten sos robi tutaj robotę. Nie jest to oczywiście coś takiego, co możemy zrobić w domu albo w jakiejś dobrej restauracji, ale jak na warunki z racji żywnościowych jest to przepyszne. No, było bardzo dobre, więc popijemy to sobie teraz kawką z kremem, znaczy ze śmietanką. E, strasznie gorzka, strasznie słaba. Taka jakaś nijaka. Kawa instant, ale za mało jej jak na taką porcję szklanki. E, więc mamy teraz słodkości M M S-y, miks e, orzechów oraz rodzynek i krakersy. Zaczniemy sobie od krakersów z masłem orzechowym. Tak to wszystko sobie ładnie rozprowadzi-, rozprowadziłem. Czas spróbować.
Czuć, że nie jest to takie zwykłe, prawdziwe, oryginalne masło orzechowe. Tak jak tam jest napisane, jest to jeszcze z jakimś dodatkiem czekolady i ta czekolada jest nawet tutaj leciutko, taka nutka czekolady fajnie wyczuwalna. Naprawdę dobra rzecz. Sam krakers również dobry. Dobry. Jest napisane, że jest to jakiś warzywny krakers, tak? Warzywny krakers. Ale dla mnie jest to po prostu zwykły krakers. A sam krakers jakoś zbytnio smaku nie ma, ale masło orzechowe robi tutaj naprawdę dużą robotę. M M S-y. No, powiedzmy sobie szczerze, że M M S-y akurat każdy z nas ma okazję i może spróbować, więc zbyt dużo o nich mówić nie będę, bo są po prostu bardzo dobre. No i ostatnia rzecz, czyli orzechy. Miks orzechów, orzechy laskowe, nerkowce, orzechy, orzeszki ziemne i rodzynki. Bardzo fajna rzecz, orzechy, duża wartość wszystkich potrzebnych rzeczy i smakuje wyśmienicie. No, aż mi zaschło po orzechach w gardle, więc napijemy się lemoniady. O, to jest dobra lemoniada, naprawdę dobra. O. Chyba pierwszy raz w życiu w racji piję tak bardzo mocną, tak bardzo mocną lemoniadę. Taką dosłownie, że można aż cytrynę, taką prawdziwą cytrynę wyczuć. Naprawdę bardzo dobra rzecz. Jedna z lepszych lemoniad, jakie miałem okazję zjeść, znaczy wypić. Ale, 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 kiedy chodziłem sobie na góry z kolegą i tak dalej, to również zabierałem ze sobą jakieś tam M R E albo coś. I również miałem takie rzeczy. Więc często robiłem tak, że na krakersa dawałem sobie właśnie masło orzechowe, dawałem sobie na to orzechy i jeszcze na to M M S-y. I robiłem taką swego rodzaju kanapkę. Żałujcie, że nie macie okazji tego zjeść. Hmm, pycha. Do zestawu dostaliśmy również sos tabasco oraz gumy. A jeśli chodzi o tabasco, to ja się odporniłem na coś ten tekst, więc można sobie tego użyć albo do dania głównego, albo do czegokolwiek innego. W moim przypadku mogę sobie nawet polać zwykłego krakersa tym tabasco. Dlaczego by nie? Chociaż do spaghetti dobry pomysł. Ro- robimy tabasco challenge albo coś. No dobra, może, może bez przesady Stilgar. Stilgar kontra kraker z tabasco, bo czemu by nie? Mhm. To już nie to co kiedyś. Pamiętam, jak trzy lata nagrywałem, trzy lata temu i to tabasco mnie zmiażdżyło. A teraz to jest takie miłe, coś miłego tak naprawdę dla ust. No i na zakończenie gumę sobie weźmiemy.
I podsumujemy tak naprawdę, co tutaj się wszystko znajdowało. Tak więc podsumowując, ta właśnie racja arktyczna, czyli Cold Weather Meal, a jest moim zdaniem jedną tak naprawdę z najlepszych wyborów dla kogokolwiek, jeśli ktoś chciałby sobie pójść gdzieś w góry albo na jakąś wyprawę, bo jest lekka i ma bardzo dużo kalorii, ale przede wszystkim jest smaczna. Nie ma tutaj takich rzeczy, co by nam nie smakowały. Są słodkości, słodkości praktycznie każdy lubi. Są jakieś dania główne, które są naprawdę dobrze zrobione i to też każdy lubi. Jest to lekka i bardzo kaloryczna racja, więc jeśli o to chodzi, jest bardzo ok, ale dużo kosztuje. To jest ten jeden minus, że koszt takiej racji to jest minimum sto złotych z przesyłką, jeśli chcielibyście ją ściągać, a nie jest aż tak łatwo dostępna, jakby się można było wydawać. Więc podsumowując, jeśli masz dużo pieniędzy, a szukasz jakiejś fajnej racji na wypad, to ją polecam, bo jest fajna, lekka i dobra. Ale jeśli chodzi o same rzeczy, wszystko było tak naprawdę dobre. Jedyna rzecz, która mi nie smakowała, to jest ta oto kawa, która kawę przypomina tylko i wyłącznie z wyglądu, a, a nawet nie do końca. E, jeśli chodzi o M M'sy, krakersy, masło orzechowe, orzechy, rodzynki, pyszne. Jeśli chodzi o spaghetti, o wiele lepsze niż się spodziewałem, naprawdę spora ilość mięsa, dobry sos, e, no i makaron, który po prostu jest, żeby był i żeby zapchał, ale naprawdę przepyszna rzecz. Racja naprawdę smaczna. Jeśli ktoś chciałby jakąś taką właśnie przetestować, to polecam ją, tylko musicie ją ściągać gdzieś z zagranicy, bo w Polsce jest naprawdę trudno dostępna, a mi się udało ją dostać od widza, tak więc serdecznie mu raz jeszcze dziękuję. Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie na Instagrama, wszystko macie w opisie i wbijajcie jeszcze, subskrybujcie i zapraszam na poprzednie filmy. Tak więc ja Wam życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.